Witam serdecznie. Chciałbym zaprezentować przerywacz cykliczny z wypełnieniem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent. Mamy możliwość regulacji tylko i wyłącznie jednym potencjometrem, więc jeżeli regulujemy czas przerwy, to i zwiększa nam się czas pracy lub odwrotnie, lub się zmniejsza. Mamy możliwość regulacji w czterech podzakresach. Ogólny zakres mamy od zero przecinek cztery do zero przecinek cztery sekundy, tak? Do jednej godziny. Więc może nam układ działać przez jedną godzinę, następnie przez jedną godzinę będzie przerwa. Tak? Taką mamy możliwość regulacji w czterech podzakresach. Oczywiście mowa tutaj, czas godzinny, jest to maksymalny czas godzinny. Na pokładzie przekaźnik dziesięcioamperowy, styki zwierno-rozwierne, środkowy jest to C O M, zasilanie układu dwanaście do czternastu woltów D C, stabilizowane. Wymiary płyty pięć centymetrów na około cztery i pół centymetra. Więc żeby za dużo nie gadać, podłączę zasilanie. I w tym momencie klika nam przekaźnik. Dioda zielona sygnalizująca pracę przekaźnika. I teraz mamy najszybsze klikanie, tak? Potencjometr przekręcony maksymalnie zgodnie ze wskazówkami zegara. W przeciwnym, e, zakresie, w przeciwną stronę mamy czas, e, najdłuższy. Jest to w chwili obecnej pierwszy zakres. E, D I P drugi włączony, pierwszy wyłączony. E, drugi podzakres mamy D I P pierwszy włączony, drugi D I P wyłączony. Trzeci zakres, e, mamy dwa D I P-y włączone i ostatni, największy, mamy dwa D I P-y wyłączone. Przedstawię zakresy czasowe, które sobie rozpisałem. E, mamy tak. Czasy krótkie są to w sekundach, to mamy półtorej sekundy do dziesięciu około. Drugi, trzeci zakres, czyli dwa dipy włączone, mamy czas do czterysta czterdzieści osiem sekund. Jest to zakres od dziesięciu do czterysta czterdzieści osiem sekund. Jest to dip drugi, dip pierwszy i drugi włączony, tak?
Następnie te czasy mamy pomnożone razy osiem, są to dwa dipy wyłączone i czas maksymalny mamy pięćset pięćdziesiąt, pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt cztery. E, czas minimalny w czwartym podzakresie jest to osiemdziesiąt sekund. <clears throat> Tak, czyli teraz mamy dwa dipy wyłączone i mamy czas od osiemdziesięciu sekund do jednej godziny. Teraz dwa dipy wyłączone. Jeżeli włączę, e, pierwszy dip, to mamy czas najkrótszy. Ok, jest to nowa płyta, jest dostępna już na portalu Allegro. E, możecie pisać do mnie, e-mail jest w opisie pod filmem. Jeżeli masz pytania, to dzwoń. pięćset dwa osiemset dwanaście sześćset siedemdziesiąt pięć, mam na imię Grzesiek. Preferuję kontakt e-mailowy imex dwa małpa o p kropka p l, również w opisie. To na tyle. Pozdrawiam, Grzesiek.